W czwartą rocznicę powstania Milicji Obywatelskiej delegacje z kraju i zagranicy złożyły wieńce na grobie nieznanego żołnierza, by uczcić pamięć milicjantów i ormowców poległych w walkach o wolność i demokrację. Delegacje milicji bułgarskiej, czeskiej i węgierskiej. Przedstawiciele demokratycznej Grecji. Przed komendantem głównym Milicji Obywatelskiej, generałem Witoldem, przemaszerowały zwarte szeregi obrońców spokoju i praworządności. Milicja ludzka urządziła w dniu swego święta wielkie zawody sportowe. W marszu na dziesięć kilometrów startowały zespoły wszystkich komisariatów, szkół oficerskich milicji, K B W i ORMO. Drużyna musi dojść do mety w pełnym składzie i pełnym rynsztunku. Trzeba się śpieszyć, nagrody czekają. Zawodnik, który nie wytrzymał tempa, kończy wyścig na ramionach kolegów. Zwyciężył czternasty komisariat w czasie jednej godziny i siedmiu minut. W piątą rocznicę historycznej bitwy pod Lenino na krakowskim rynku zebrały się tłumy ludności. Na uroczystości przybył marszałek Żymierski. W dniu tym jednostki wojskowe stacjonujące w Krakowie otrzymały od mieszkańców miasta sztandary. Formacje te uczestniczyły we wszystkich wielkich bitwach, jakie od Wisły do Laby stoczyła pierwsza armia u boku sprzymierzonej armii radzieckiej. W uznaniu zasług marszałek Żymierski udekorował sztandary Pomorskiej Dywizji Piechoty i Batalionu Saperów Krzyżem Grunwaldu i Krzyżem Virtuti Militari. Podczas pobytu w Krakowie marszałek wziął udział w przekazaniu robotnikom dwóch bloków związkowego osiedla mieszkaniowego. W przemówieniu swym marszałek zaznaczył, że uroczystości krakowskie są jeszcze jedną manifestacją wierności i zupełnego oddania wojska interesom polskiego ludu pracującego, walczącego o socjalizm.
Nasz operator zaproszony został do Centralnego Ośrodka Wychowawczo-Szkoleniowego R T P D imienia Janusza Korczaka w Bartoszycach. W ośrodku mieszka czterysta pięćdziesiąt dzieci w wieku od lat trzech do osiemnastu. Wychowankowie biorą żywy udział w kierowaniu ośrodkiem, mają swych przedstawicieli w zarządzie i w Radzie Pedagogicznej. Młodzieniec za stolem konferencyjnym to uczeń liceum pedagogicznego. Wzorowo prowadzone warsztaty pracujące dla potrzeb ośrodka kształcą zawodowo chłopców i dziewczęta. W Bartoszycach, jak we wszystkich ośrodkach R T P D, rośnie i uczy się nowy człowiek. Dziś w ośrodku mila niespodzianka. W wigilię rocznicy bitwy pod Lenino odwiedziła młodzież kompania pierwszej dywizji imienia Tadeusza Kościuszki z własnym zespolem artystycznym, baletem i orkiestrą. Czapka trochę za duża, ale za to prawdziwa. Kościuszkowcy szturmem zdobyli serca naszych widzów. Zawojowane Bartoszyce długo będą pamiętać o miłych odwiedzinach. Tym samolotem wracają z Krymu dzieci polskie, które spędziły lato w gościnie u swych radzieckich kolegów. Na lotnisku wita ich ambasador Lebiediew, no i naturalnie stęsknieni rodzice. Wakacje nad Czarnym Morzem, pierwsza w życiu podróż samolotem, no i nowe marynarskie ubranka to doprawdy powody do szczerej radości. Będzie o czym opowiadać kolegom w szkole.
Kilka godzin czekali tłumy widzów na ciekawe międzynarodowe spotkanie mecz Polska-Rumunia. Niestety nie doczekali się. Nie dlatego, że mecz się nie odbył, ale dlatego, że był nieciekawy. Polacy noszą jasne koszulki, Rumuni ciemne. Już w pierwszej połowie gry obie drużyny miały możliwość zdobycia kilku bramek, ale wszystkie okazje zostały niewykorzystane. Nie warto było wchodzić na maszt, drodzy kibice. Początek drugiej połowy meczu zapowiadał się dla nas dobrze, zwłaszcza że polska drużyna miała wiatr jako sprzymierzeńca. Niech was jednak nie myli piłka w rumuńskiej bramce. Jedyny gol w tym meczu został unieważniony. Dziewięćdziesięciominutowa bieganina przyniosła w rezultacie właściwą ocenę obydwu drużyn. zero do zera. Sytuacja strajkowa we Francji zaostrzyła się ponownie. W Paryżu, Metzu i Longwy zamykają się bramy kopalni fabryk. Znieruchomiały szyby, przestały dymić kominy, robotnicy zapełnili ulice. Strajkują wszyscy. Członkowie rozłamowej Force Ouvrière, chrześcijańskich związków zawodowych i Generalnej Konfederacji Pracy. trzysta pięćdziesiąt tysięcy górników ogłosiło bezterminowy strajk aż do zwycięstwa. Nie pomaga przymusowa mobilizacja. Wskutek nieudolnych i antydemokratycznych posunięć obecnego rządu Francja stanęła w obliczu katastrofy. Strajk robotników francuskich jest protestem przeciwko glodowemu poziomowi płac i dyktaturze amerykańsko-francuskiej finansjery. W Silverstone w Anglii odbyły się samochodowe Grand Prix na trasie czterystu kilometrów. Startują czempioni szybkiej jazdy całego kontynentu. Wyścig w Silverstone nie należy do łatwych i bezpiecznych. Proszę zwrócić uwagę na numer dwudziesty drugi. Uwaga, kraksa! Kierowca miał szczęście, skończyło się tylko na kontuzji. Inni jadą dalej.
Wygrywa Włoch Villo Rossi. Średnia szybkość sto szesnaście kilometrów na godzinę. W ramach miesiąca pogłębiania przyjaźni polsko-radzieckiej bawiła w Polsce znakomita tancerka uzbecka Tamara Hanum, laureatka Nagrody Stalinowskiej. Tamara Hanum w jednej ze swoich świetnych kompozycji mimiczno-tanecznych Zakochana narzeczona.